Cześć, to Kuba Maker i witam na moim jakby drugim kanale.
Cześć wszystkim, ja jestem Kuba Maker, dokładnie ten sam, tylko kilka lat starszy i zapraszam Was też dzisiaj na poradnik. A jaki to poradnik? Jak zrobić maskę Spider Mana z filmu Spider Man Homecoming. I nie ukrywam, film jest dla mnie ten ważny, ponieważ właśnie teraz się zmierzymy z moim pierwszym poradnikiem, jaki tu wrzuciłem. Od tego naprawdę wszystko się zaczęło. I może nawet większość z Was mnie po prostu kojarzy nawet z tego filmu. Ma on aktualnie siedemnaście tysięcy wyświetleń i chyba ponad trzysta łapek do góry, a może nawet się mylę, ja już nawet nie pamiętam. Dziękuję wszystkim z całego serca po prostu, co wy tutaj robicie na tym kanale i też w aktualnym czasie wszystko, co robicie, więc dziękuję bardzo serdecznie wszystkim. A jeśli jest jakaś nowa osoba, która nie subskrybuje kanału, jest tutaj taki czerwony przycisk i kliknij go tam na dole, żeby stał on się szary. Bardzo, ale to bardzo dziękuję, motywuje mnie to oczywiście do dalszej pracy. No i w dwa tysiące siedemnastym roku właśnie zrobiłem moją pierwszą w sumie maskę taką materiałową, była to właśnie maska Spider Mana, inspirowana właśnie tą maską z Homecoming. No i po trzech latach y, pokażę Wam znowu, jak taką maskę zrobić, tylko tym razem, no nie ukrywajmy, no po prostu lepiej. Więc zapraszam do oglądania. Więc dobrze, w dwa tysiące siedemnastym zacząłem od materiału, więc tutaj też zaczniemy od materiału. A będzie to najprostszy po prostu czerwony materiał. Proszę bardzo, jest to chyba koszulka, t-shirt taki, o. Po prostu nieważne czy męski, czy damski, ważne, że czerwony. I tutaj taki protip, jeśli byście chcieli zrobić cały kostium Spider Mana, czyli tak jak ja to sobie planuję zrobić, to najpierw znajdźcie czerwoną bluzę i dopiero do tego szukajcie odpowiedniego koloru materiału do maski i tam reszty, bo jak weźmiecie kolor do maski, no to wydaje mi się, że może być ciężej ze znalezieniem bluzy. I przez w sumie wszystkie lata i tak samo w dwa tysiące siedemnastym zacząłem y, maski właśnie y, sklejać ze sobą, czy tam szyć, to już nieważne. Ważne, że y, było łączenie w tym miejscu. Tym razem łączenie zrobię przez nos, które ma być niby o wiele lepsze. I zawsze robiłem takie półkoła, mogę tak to nazwać. Tym razem przygotowałem coś takiego. Widziałem to u innych po prostu twórców i pomyślałem, że też takie coś zrobię. Więc tutaj ogólnie jest wymiar mojej głowy, a tutaj niżej, a tutaj niżej szyi, ponieważ maska nie kończy się tutaj na brodzie, tylko ona się kończy gdzieś mniej więcej tutaj. I właśnie tak przygotowaną rzecz ze zmierzoną moją głową przykładam do materiału i przykładam takie dwie części i następnie dopiero potem je zszywam lub sklejam.
I dobrze, jako że ten materiał naprawdę źle wyglądał, jak mogliście zauważyć, postanowiłem go sprasować. No i teraz tak on się prezentuje. No i właśnie zostało albo skleić, albo zszyć. Zawsze kleiłem klejem na gorąco. Raz spróbowałem rzeczywiście zszyć ręcznie, ale to jest naprawdę mega uciążliwe i nawet taki efekt nie był super, jak myślałem. I jak zrobię w tym przypadku? A słuchajcie, użyję jednak kleju na gorąco. Nie komentujcie, w jakim on jest stanie, naprawdę wiem, że nie jest za fajny. I wiem, powinno to, nie wiem, zostać zszyte, żeby to jakoś takie ładne było i w ogóle, ale jak się sklei klejem na gorąco, naprawdę może być dobry efekt, tylko nie można popełnić takiego błędu, że jak będziemy kleić, całe szczęście właśnie odcięliśmy większą część materiału, dzięki czemu w te miejsca będziemy mogli dać klej, to nie kropkami go nakładać, tylko musi być ciągła linia, żeby nie było potem dziur w tym materiale, a potem to przejdę co dalej. Więc dobrze, po sklejeniu bez tyłu i tego elemenciku, co widzieliście, ale to do tego potem przejdę. Jak będziecie chcieli założyć, to będzie to wyglądać tak, jak tutaj to widzicie w dwa tysiące siedemnastym roku. Yy, dlatego, by nie było takich odstających brzegów, maskę odwracamy na drugą stronę. Więc dobrze, jeszcze zanim założę, no to bardziej wytłumaczę funkcję, po co my ten kawałek materiału wtedy z tyłu zostawiliśmy i czemu nie skleiliśmy tego materiału właśnie z tyłu. Ponieważ jeśli byśmy go skleili, no to teraz nie bylibyśmy w stanie założyć tej maski, a jak ją założymy, no to zaraz Wam też pokażę, ona będzie tutaj, gdzie powinna być dopasowana też do szyi, będzie nam po prostu odstawać i w tym miejscu po prostu damy rzepy i kiedy to sczepimy ze sobą, będzie ładnie dopasowana, ale to zaraz zobaczycie. No i co? Czas założyć tą maskę, zobaczmy, co tutaj wyszło. Dobrze, więc założyłem i tak szczerze to nawet coś <laughs> widzę, ale nie na tyle, żeby Wam powiedzieć, co tutaj jest. Na sto procent właśnie to, co Wam teraz opowiadałem, wystaje. Nawet nie wiem, czy Wy mnie dobrze słyszycie, ale jak teraz byśmy, bo ten materiał z tyłu nam tutaj odstaje, nie wiem, czy widzicie, bo ja nie. I teraz, gdybyśmy go mieli teraz skleić lub spiąć, automatycznie tutaj jest dopasowane, a kiedy to puszczę, O, takie odstaje. Dobrze, więc teraz przydałoby się zobaczyć coś, bo nie wiem, czy nawet miejsce sklejenia jest właśnie... Dobrze, więc teraz zobaczyłem całe nagranie, więc e, najgorszą rzeczą, jaką mogłem zrobić, to zaznaczanie wszystkiego markerem. E, bo e, są te czarne kreski, które wy już widzieliście. No i teraz oczywiście będę starać się to poprawić. A teraz w miejsce tego elemenciku z tyłu przyklejam rzepy. E, ok, więc tak się prezentuje ta maska teraz, aktualnie. E, I w sumie wiem, że chyba źle te rzepy <laughs> zapiąłem tam z tyłu. Ale jest tutaj dopasowana z tego, co widzę. Jest dopasowana w sumie tak, jak powinno być, więc yy, rzepy spełniają swoje zadanie. Więc oczy mamy wycięte, ale teraz czas zrobić soczewki. Więc dobrze, by zrobić soczewki, na samym początku będzie nam potrzebny wzór, który dla Was przygotowałem i wydaje mi się, że na spokojnie będziecie wiedzieć co, gdzie i jak. Tam, gdzie macie milimetry, wycinamy z pianki. Yy, oczywiście całość możecie zrobić z innych materiałów. I tam, gdzie nic nie pisze, żadnych milimetrów, wycinamy z tekturki od zeszytu, a te dwa kółka obok nie są do wycinania, one nam się przydadzą później, ale jeszcze do tego przejdę. Jeszcze tam, gdzie mamy takie malutkie kółeczka na wzorze, to możemy oczywiście je wyciąć z czegokolwiek, ale ja na przykład osobiście wziąłem takie małe plastikowe oczka, które właśnie były idealnego tego rozmiaru. I teraz, gdy przyszedł czas na złączenie elementów, teraz przydadzą nam się dwa kółka, których wcześniej nie wycinaliśmy. One wskażą nam miejsce, w którym powinniśmy usadowić elementy przednie soczewki. I teraz jeszcze chciałbym się zatrzymać na trójkątach, które trzeba wyciąć na piance pięć milimetrów. Mianowicie zalecam tutaj to wycięcie nożyczkami, a dlaczego? No to właśnie macie porównanie. A, a potem jeszcze ten trójkącik doszlifować trzeba będzie multiszlifierką.
I teraz zostały już tylko te małe elemenciki i je trzeba zacząć przyklejać od środka i lecąc w bok o jeden centymetr. I kiedy to mamy zrobione, czas całość pokryć plasti dipem, by farba się na tym trzymała, by zostało to scalone, by przypominało bardziej jedną całość, a potem całość pokrywamy czarną farbą. I potem bierzemy biały materiał. Zawsze do tego używałem firanki, lecz tym razem użyję takiego, ponieważ będzie bardziej przypominał ten filmowy, a potem na to, by dawało to taki sam efekt jak właśnie w filmie, naklejam kawałek plastiku i może być to też kawałek butelki, tak jak mi to jeden z moich widzów napisał. I teraz czas na przyklejenie soczewek do maski i do tego przydałaby mi się głowa manekina, żeby już na nałożoną maskę to przykleić, ale nie posiadam tego, więc musiałem to zrobić na sobie. Potem starałem się to zrobić zamiast na mnie, to na jednej z moich masek i udało się. Jest ona już w końcu skończona, udało się i teraz parę uwag jeszcze zanim ją założę. Więc jeszcze na koniec filmu chciałbym powiedzieć parę słów, mianowicie jeśli chodzi o tworzenie z pianki Ewa właśnie, e, chociażby właśnie tych soczewek, e, broni, masek, hełmów, no to tutaj naprawdę czuję się bardzo komfortowo. Jeśli chodzi akurat o maskę, tutaj naprawdę się mega stresuję i naprawdę wiem, że muszę nad tym potrenować, bo tutaj już tak swojo się nie czuję, dlatego y, wielką przyjemność sprawiało mi robienie soczewek, a jak robiłem materiał, byłem mega zestresowany i bałem się, co jak wyjdzie i umówmy się, w stu procentach mega też to nie wyszło, więc ja już siebie nie słucham, bo jednak klej na gorąco takim dobrym nie jest materiałem do sklejania, ale i tak y, maska mi się mega podoba, szczególnie właśnie z soczewek jestem mega zadowolony, No i właśnie tak tutaj się to prezentuje. Więc jakbym miał mówić, co jest niby do poprawy, no to w szczególności po prostu zamiast sklejenia to zszycie materiału, chociaż ręcznie to tak jakoś mega też e, mnie nie rajcuje, więc może jakaś taka maszyna do szycia. Zobaczymy, e, trzeba na pewno praktykować to, no bo jak się nie udaje, no to trzeba coraz więcej tego robić, żeby się tego nauczyć. E, pianki już się mniej więcej nauczyłem i tutaj jestem spokojny. Materiał no niestety nie jest jeszcze okiełznany. No i teraz na pożegnanie oczywiście założę tą maskę, tak jak to w każdym moim filmie robię. Okej, nie wiem, czy ją dobrze założyłem, czy na pewno tutaj sklejenie jest po właściwej stronie oraz czy na pewno soczewki są dobrze umiejscowane, ale tak właśnie prezentuje się skończona maska i tak ona właśnie wygląda na mnie. Potem oczywiście będziecie mieli ujęcia, a ja Wam w sumie dziękuję bardzo za obejrzenie tego ważnego właśnie filmu dla mnie. Mam nadzieję, że różnica jest widoczna pomiędzy właśnie tą z dwa tysiące siedemnastego a tą z dwa tysiące dwudziestego. Więc bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Łapeczka do góry, jeśli Wam się spodobało. Jeśli macie jakieś pomysły na filmy, piszcie koniecznie w komentarzach. A my widzimy się, mam nadzieję, już za tydzień. Hej!